Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. W tym dziś nie ma reakcji, tylko dziś oceniamy. Oceniamy postacie z Brawl Stars. Taki dziś inny film, więc to lecimy. Shelly. Shelly dałbym na A. Nitka. D. Kolcik. C. Bula ja bardzo lubię. Na S nawet dam. El Primoska. Mm, El Primo B? Okej, Broczek. Broczek chyba jest nawet na A. Barley, kurczę, Barley, gdzie bym dał? C. Poco, ja nie lubię Poco. Lecz na, dobra, na F nawet. Albo nie, no. Rosa tu i Poco też tu. O. Teraz tak, Jessie. Mm, też nie lubię, ale D, Dynamite'czek. Bardzo lubię S K. Tick. On jest taki na B. E, wiem, że Tick to Boberek się na mnie wkurzy. osiem bit. D. Rico na B. Daryl. Może nawet na A. Ja lubię Daryla. Penny. Nic nie powiem. Nie no, oczywiście żartuję. Może to być dla was dziwne, ale ja lubię Penny. Penny, ja jestem fanem Penny. Car Carl. W ogóle mam dużo takich postaci, co dużo osób nie lubi, a ja właśnie bardzo lubię. Na przykład Carl dla mnie jest na E. Jackie, o Jackie bardzo lubię też S K. Gus, tak samo. Bo D, M Z, może C. O, Stu dałbym na A. To jest fajny. Piperka. A Piper dam na B. Nie jest źle. Pamka. Przepraszam. Frank. B, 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 B. Chyba dam na B. Bibi. Bibi, bye, bye. No. A. B. Ojej, niziutko będzie. Ale nie jest ona aż tak zła na E. No dobra, Nani ja bardzo lubię Nani, na S dam. Nie wiem, jak ocenić Edgara, tak szczerze. Ja lubię Edgara, no ale mogę być przez to zwyzywany, kurczę.
No dobra, dam na A. Griff B, ojej, nie tu, B. Wyżej trochę. Grom, D, Bonnie, może C. Gale'a dam na B. Colette też B. Belki nie lubię akurat. Bel to nisko, Bel nisko. Aż może wyżej trochę. O, Lola akurat lubię. Ona jest niedoceniana moim zdaniem. To był nawet na A. Tak. Samik, tak samo. Znaczy, tak samo myślę, że... Albo myślę, że może oni o jedną skalę niżej, a Gale może być o tą jedną wyżej. Mandy, Candy, na C. Maisie dałbym też na C. Perła. Mm. Ona A się dała. Myślę, że też może zostać na A. Angelo. Nie lubię. Berry. Oj, Berry na S tier. Bardzo lubię Berry'ego. Shade'ik tak samo. S tier. Meeple. Meeple jest na E. Na E dałbym. Mortis na A. Tara B. Ginek. Ginek. Gdzie dałbym Ginka? C. Max. Nie lubię Maxa akurat. Ale nie na, nie na F. Pana P na S K. Bardzo lubię. Sproucik. Mm. Kiedyś lubiłem, więc na D. Byron. Wyżej C. Squeaka lubię na albo na B, albo na B, na B. Luce. Rafik. Na B. Czemu nie? Na B. Bas. Też B może? Może też B? Bo w tym rankingu coś nie ma Baza Astrala. Nie ma Baza Astrala. No szkoda. Fang. Fanga dałbym na A. Lubię. Grey. Obojętnie. C. Doge. Nic nie mówię. Po prostu S K. Zbuntowany Miko tak samo. I nie no, na E.
Dobra, na E. Albo na D, dobra, na D. Amber, ona powinna być tutaj gdzieś, w legendach. Więc Janet. Janet jest słaba, a ja lubię Janet. Nawet dałbym na... Na B może nawet bym dał, tak szczerze. Larry i Lowry. Na A. Ja oczywiście tu oceniam, jak bardzo lubię jakąś postać. Na Otiska C. Dla mnie obojętnie. Buster. O, Buster na A dałbym. Czekajcie, gdzie mam Buster? Buster mi gdzieś zleciał. O Jezu. Czekajcie, tu mamy Bustera i Buster leci na A. Willow. Willow na B. R T również na B. Chuck również na B. Charlie na S. S K. <laughs> Melody na B. Lily może A dałbym? Clancy ja go nie lubię. Moe, Moe Song Tutorial. Moe lubię. Na A dałbym. Juju. O Jezu, Juju. Ja nie lubię Juju. Nie lubię Juju. Ale... Dobra, no, nie no. Może na E, dobra. Nie wiem, jak Oliego mam ocenić. Nim jeszcze nie grałem, bo on jeszcze nie wszedł do gry. Ale jest na pewno lepszy niż Meeple. Na razie dałbym go, widzowie... Na razie jak się dla mnie zapowiada, to na taką C. Ale to może się zmienić, bo Oli jeszcze nie wszedł do gry. Więc dalej tak. Spajeczek. Zaczynamy już legendy. Spajek. Na A. Kruczek. Mhm. Też leci na górę. A myślę, że nawet na tier S. Więc co? Leonik. Niziutko. Niziutko. Tu. A ja myślę, widzowie, że mogę sobie podwyższyć Nitę, bo Nitę troszeczkę wolę niż tych. Tutaj. Sandy. Też średnio. Meg. O, Megosława lubię. Jak ja mówię, Megosława? Nie, na A dałbym Meg. Chestera. Myślę, że tak samo. Na A. Będzie dobra ocena. Amber.
Też tutaj na D. Ale Sandy mogę dać na C, bo Sandy, mm, mam z nią sentyment. Kitty miał na A. Zostały nam ostatnie cztery postacie. Surge na C, obojętnie. Cordelius. Chyba będzie moja ostatnia S K. Draco, on jest bardzo nielubiony, ale jako... Powiedzmy, że lubię na C. No i ostatnia postać, Skibidi Kenji, którego dałbym na... Zniknął mi. Gdzie zniknął Kenji? O, idealnie, chciałam go dać na A. Tak wygląda mój ranking tutaj z tier S-ki. No i to są moje ulubione, zadym-, moi ulubieni zadymiarze. Mam drudzy ulubieni, możecie sobie tutaj zobaczyć. Cyk, tutaj trzeci z kolei na B, tutaj C, tutaj mamy D, czyli już takie, których nie lubię za bardzo. E to już także nie lubię. A że F, Z, po prostu najlepiej, żeby ich nie było w grze. Tutaj mam takich pięciu najmniej ulubionych. Ja się żegnam, no i elo.